Zespół Broken Ranks zapowiada zmiany na 2025 rok, które mają na celu poprawę rozgrywki oraz wprowadzenie nowych wyzwań. Pierwszą dużą nowością jest wprowadzenie mechaniki paska pecha, który nagradza pechowe sytuacje w walce, np. nieudane ataki, dodatkowymi akcjami, takimi jak dodatkowy atak, wzmocnienie obrony czy lepsze nagrody po pokonaniu przeciwników. Będzie to zależne od stopnia pecha gracza. W grze pojawi się również nowa funkcjonalność Challenge Arena. To nowa mechanika w Brokenie, która ma na celu stworzenie wyzwań dostosowanych do różnych poziomów postaci. Zastąpi mniej opłacalne strategie, takie jak masowe farmienie słabszych instancji. Mechanika opiera się na doświadczeniach z eventu urodzinowego w Mordowni, który spotkał się z pozytywnym odbiorem graczy. Challenge Arena będzie dostępna okresowo, oferując atrakcyjne nagrody. Dodatkowo pojawi się reforma zwierzaków, które zyskają większą użyteczność, szczególnie w grze solo. Dodatkowo dla zaawansowanych graczy zapowiedziano nowego bossa w dedykowanej instancji oraz unikalną krainę, w której odbędzie się wyzwanie dla postaci na najwyższych poziomach. Dodatkowo w planach jest nowa mechanika wpływająca na siłę postaci, co ma wzmocnić poczucie rozwoju bohatera. Plan jest oczywiście elastyczny i może się zmienić w zależności od sugestii społeczności. Zespół zapowiada także osobny plan dotyczący wersji mobilnej gry, który opublikowany zostanie w lutym, choć widzimy, że balans petów zapowiedziany jest na trzeci kwartał, także do tego momentu na pewno nie ma co się spodziewać wersji na telefony. Kto wie, czy w ogóle w tym roku. A jeżeli chciałbyś wygrać 1000 platy, to zapraszam do komentarzy.